Dobra, linia 128 odbyła. Teraz jedziemy jako linia 109.
Dom Marynarza. Dom Marynarza.
Z tym, że włączamy się od węzła Franciszki Cegielskiej. Minus 7 mieliśmy tutaj na końcowym w plecy 7 minut, bo jest jeszcze za mało świateł w Gdyni, na ulicach, za mało wahadeł jeszcze porobionych jest na Śmidowicza i tutaj, bo te prace trwają i trwają, końca nie widać, tu się nic nie dzieje, a jest wahadło, a tu się nic nie dzieje. Jest godzina 9:48. I na każdym skrzyżowaniu, na każdym przejściu czerwone światło. Zobaczcie, nikogo nie ma. Czerwone światło wszędzie i nałapaliśmy opóźnień. No ale to tak już tu jest. A zaczęliśmy od 190 linii 196, brygada trzecia, z Kaczych Buków wyjazd, dojazd do dworca jako linia 740. Potem kółko z dworca do Marynarza już jako 196, łączenie od 3 maja. No i kółko z domu Marynarza na Babie Doły i z powrotem 196 trzecia, potem przejście na 128 siódma i teraz 109 dziesiąta. I mówię, jedziemy bez oznaczeń do Franciszki, do węzła Franciszki Cegielskiej. I od węzła włączamy się w kierunek Redłowo SKM. Właśnie jako 109. I potem przerwy mamy ponad pół godziny. 38 minut. No, dwa kółka na 109 i koniec mojej zmiany porannej. Potem przychodzi Dodatkowicz i robi jeszcze 180 i 192. 180 jedzie do Redłowa szpitala. Tam na Tuwima, z Tuwima jedzie na czarno na Witomino, Leśniczówkę i tam dwa kółka na 192 i potem 700 na bazę z Leśniczówki, także takie to zadanie. Wóz 2086, także numer odziedziczony po Volvo 7000.
A my ciśniemy na opóźnieniu na węzeł. Także masakra, jak troszkę w plecy, to wszędzie czerwone światła, wszędzie były czerwone światła. Chyba tam, gdzie możliwe, to było czerwone. Taka to przygoda. I te wahadełka tak samo. No, zielone teraz. Zobaczymy, co tu będzie. Jedziemy. Tam w jakimś poprzednim chyba filmiku wspominałem coś, że u nas na bazie stoją dwa trolejbusy. No rzeczywiście to są trolejbusy 30, 40, 30, 64 i 65. To co mają zostać niby tam na zabytek, na przecierak. Coś takiego. Także stoją na naszej bazie zaparkowane. A my tu będziemy jechać objazdem. Właśnie od Riviery drogą gdyńską. I przy rondzie na Łużycką z powrotem wjeżdżamy. No zresztą zobaczycie, no, za chwilę. Tu się włączamy.
Węzeł Franciszki Cegielskiej. Przystanek końcowy.
No nie końcowo. Co ty gadasz? Aha, bo stąd, dobra. Tu mamy śluzę. No i przeskakuje nam na redłowo SKM z Cegielskiej.
Węzeł Franciszki Cegielskiej.
O właśnie. Zamykamy te drzwi, bo zaraz się śluza zaświeci. Albo się nie zaświeci. Tu też jest tego czekania sporo. No niestety. <clears throat> Tak inżynierowie wymyślili i tak już jest. Także pojedziemy sobie objazdem, zobaczycie objazd przez drogę. Niewielki objazd. <clears throat> Omija, 109 omija w tym kierunku. I tylko w tym kierunku ten objazd jest, potem już jest po trasie. Omija tam arena, Gdynia Arena <clears throat> i PKM stadion. Na żądanie oba przystanki. Jedziemy. Śluza jest otwarta dla nas.
Następny przystanek. Centrum Handlowe Riviera.
Riviera. Dużo twarzy widzę takich znajomych, no, kojarzących w PKM-ie u nas i na Platynowej. Ludzi, którzy jeździli wcześniej w Irexie albo w PKS-ie Gdynia. Widać poprzechodzili. Kończyły się pewnie lojalki. I przeszli do normalnych firm. <laughs> Widocznie chcą też być, jednak wolą być numerami.
Centrum Handlowe Riviera.
Ale mieć normalną zapłatę i normalne umowy. U nas nie ma takich dużych firm, żeby być tylko numerem. To nie jest taki moloch jak MZA czy nie wiem, Guide. PKM, PK naprawdę nie są takimi molochami, ludzie się znają. <clears throat>
Znowu poproszę.
A nie ma pani drobniej? No proszę zobaczyć, bo ja nie mam wydać.
Następny przystanek. Łużycka. Jarząbków.
Tu się zaczyna objazd. 3,80. Dziękuję. I tu się objazd kończy. <clears throat>
Łużycka. Na Żury. Następny przystanek. Redłowo SKM. Przystanek końcowy. Redłowo SKM. Przystanek końcowy.
No dobra, jedna pasażerka jeszcze bilecik kupowała. Dała dwie dychy, ale niestety ja nie mam wydać dwóch dych, bo to była pierwsza dzisiaj klientka, że tak powiem. Poprosiłem o drobniejsze pieniądze, no to dostałem w żółtych prawie, że.
Redłowo SKM.
No. Ale tym kierowcom to nie dogodzisz, kuźwa. Nie, grube pieniądze źle, drobne źle, ja nie wiem. Kierowców to powinni, ja nie wiem, normalnie, ja nie wiem, panie. Dobra. Sobie odłożymy 20 groszy, w razie czego. 2, 4, 6, 7. O, jeszcze mnie pani na grosik oszukała. O, dobra, nie bądźmy pazerni. Dobra. Jesteśmy już na końcowym, teraz mamy dosyć długą przerwę.
Kombinuj do tyłu, ja cię będę tu asekurował. 65.
Dosyć długą przerwę mamy.
20. I co? I nic. I stoimy wtedy sobie tutaj teraz, zaraz zjedziemy. Do tego Solariska staniemy. No zaraz też odjeżdża niedługo. Na czym skończyłem? A, no.